Zły Sledge próbował ukraść największą moc we wszechświecie. Przynieście mi Energemy. Jednak kosmita Keeper powierzył je dinozaurom. Musicie strzec Energemów. Sledge natomiast został wystrzelony w kosmos. Teraz Energemy zostały znalezione, a Sledge powrócił, by walczyć z nową grupą bohaterów. To Power Rangers Dino Charge.
Hey.
Ugh, Chase, can't you finish anything?
Chase, czy ty nie możesz niczego skończyć?
9 and 10.
9 i 10. Miłego dnia. Dziękuję.
Here's your order.
Państwa zamówienie.
I'm Shelby. Can I take your...
Mam na imię Shelby, czy mogę...
Chase?
Chase?
Aren't you manning the grill?
Nie pilnujesz grilla?
The grill?
Grilla? Grill!
Oh, so sorry!
Tak mi przykro, przepraszam. Wezmę gaśnicę. Występują. Power Rangers Dino Charge.
Come on!
To tylko jeden mały pożar.
That could have burned down the entire museum and exposed our base.
Złamać Czarnego. Mogłeś spalić całe muzeum i ujawnić naszą bazę.
Okay, I get it.
Dobra, wiem.
I promise to pay more attention to Moana!
Obiecuję być bardziej uważnym. Moana?
Who's that?
Kto to?
How are you?
Co słychać?
It's been a long time.
Kopę lat.
Chase, I need your help.
Chase, musisz mi pomóc. Co się stało?
What is it?
I've had a vision,
Miałam wizję. Ktoś ukradnie mi coś bardzo cennego.
and someone is going to steal from me something of great value.
Moana's a Matakite, a Maori fortune teller from New Zealand.
Moana jest Matakite, maoryską wróżką z Nowej Zelandii.
I need you to guard my shop.
Musisz pilnować mojego sklepu.
Really? Chase is gonna guard it?
Serio? Chase ma go pilnować?
I hope you have a fire extinguisher.
Obyś miała gaśnicę.
What is that? What about the police?
Co to? A policja?
Oh, they think I'm crazy.
Myślą, że jestem stuknięta.
You have special strengths, Chase.
Masz specjalną moc.
Only you can help me.
Tylko ty możesz mi pomóc.
Well, okay.
No dobrze.
I can handle this.
Poradzę sobie.
Hey, Moana!
Hej Moana, ta maoryska maska jest ekstra.
This Maori mask is cool.
Touch nothing!
Nie dotykaj niczego.
Chase, you must stay alert at all times.
Chase, musisz być czujny cały czas. Nie martw się, ochronię twój sklep.
Don't worry, Moana. I will protect your shop. Go on.
Idź.
I'll be back tomorrow.
Wrócę jutro.
Well, better settle in.
Lepiej się rozsiądę. Dobrze.
<laughs> Once I do this, Sledge will finally free me.
Gdy to zrobię, Sledge mnie uwolni.
Ah, yes!
Tak.
Soon the Rangers will be under my control.
Wkrótce Rangerzy będą pod moją kontrolą.
<laughs>
Hey, put that back!
Odłóż to.
Take this, human!
A masz, człowieku.
<laughs> Sledge will be so pleased!
Sledge będzie zadowolony.
What's wrong with me?
Co mi jest?
That feels better.
Tak lepiej.
Guys, I'm gonna need some backup.
Potrzebuję wsparcia.
Come on!
Szybciej.
Faster! Gotta catch up!
Muszę nadgonić.
Energize!
Aktywacja.
All right, let's do this!
Do dzieła.
<laughs> I'll lose that punk in here!
Tu go zgubię.
There he is.
Tam jest.
I've got to find out what he's up to.
Muszę sprawdzić, co knuje.
Ah! Oh, there's that weird feeling again.
Znów to dziwne uczucie.
Stop right there!
Stój!
So you're the Black Ranger!
To ty jesteś czarnym rangerem?
Soon you'll be under the control of the great Spellbinder!
Spokojnie, wkrótce będziesz pod kontrolą potężnego Spellbindera.
Wrong!
Nieprawda.
No one controls me, mate!
Nikt mnie nie kontroluje.
Or are you in for a surprise?
To się zdziwisz. Co powiesz na to?
Wrap your beak around this! Chase!
Chase?
Monster! You may be tough one-on-one, but your odds just got a whole lot worse!
Może jesteś twardy jeden na jednego, ale twoje szanse właśnie zmalały.
T-Rex Charger!
Zasilacz T-Rex, aktywacja.
Dino Steel!
Dino Stal.
Armor on!
Zbroja.
Yeah!
Za wolno.
Tricera Drill!
Wiertło Tricera.
He's so fast!
Szybki jest.
Keep hard like
Jego peleryna jest twarda jak skała.
We've got to get through it!
Musimy ją przeniknąć.
Good thing I'm the hotshot.
Dobrze, że jestem mistrzem w celowaniu.
That's right, Spellbinder. I'm not gonna miss this time.
Tak jest, Spellbinder. Tym razem nie chybię.
Chase, get him!
Chase, bierz go.
Time to change your target, Black Ranger.
Czas zmienić cel, Czarny Rangerze.
Take the shot, Chase! I trust you!
Strzelaj, Chase, ufam ci.
Gotta be careful.
To ryzykowne.
It's so risky. Hurry!
Szybciej.
Shoot your friend, Black Ranger.
Zastrzel przyjaciela.
I command you.
Nakazuję ci.
Huh? What's happening to me?
Co mi jest?
Chase, what are you doing?
Chase, co robisz?
I don't know.
Nie wiem.
Shoot her!
Strzelaj.
Chase, no!
Chase, nie.
No!
Chase!
I can't control myself.
Nie kontroluję się.
I can't control myself.
Nie mogę się kontrolować.
What's happening?
Co się dzieje?
Chase, what's wrong?
Chase, co jest?
Get off me!
Złaź ze mnie.
There's something wrong with my head.
Coś nie tak z moją głową.
Koda, let's get him!
Koda, zajmijmy się nim.
Let's try this!
Uderzenie tarczystego.
He won't let go!
Nie wypuści go. Wiertło Tricera. Biegnij, Tyler. Dzięki, Shelby. Nigdy mnie nie powstrzymacie. Wkrótce wszyscy będziecie pod moją kontrolą. Nie dopuszczę do tego. Zobaczymy, co powiesz na Morpher Dino Charge. Zasilacz Raptor, aktywacja. Aktywizacja Dino Morpher Blast.
Hey, where'd he go?
Huh? What did he mean, under his control?
Gdzie on jest? Co to znaczy pod kontrolą?
Chase, what went on back there?
Chase, co tam się stało?
Hey, just give me some space, mate.
Daj mi spokój.
Huh? Chase! Something's not right.
Coś jest nie tak. Spellbinder, mówiłeś, że gdy zdobędziesz naszyjnik, Rangerzy będą pod twoją kontrolą. Zamiast tego dalej z tobą walczą. Zamknąć go w izolatce. Tak, panie Sledge. Tylko nie izolatka. Czarny Ranger jest pod moim zaklęciem, ale potrzeba czasu. Wkrótce pomoże mi poddać twojej kontroli wszystkich Rangerów. Daj mi chociaż jednego Rangera, a będziesz wolny. Mogę to zrobić. Jak nie złapiesz żadnego, oskubię cię na kolację.
Oh, dear.
O rety.
He blocked every shot with that cape.
Zablokował każdy strzał tą peleryną.
None of our weapons could break through it, and that
Nasza broń jej nie przeniknęła. Od tego macie mnie.
Is why you have me. I give you the Dino Spike Charger.
Oto zasilacz włóczni Dino.
It should harness the power of all 5 of your Energems.
Zgromadzi w sobie moc wszystkich pięciu energemów.
Dino Spike?
Włócznia Dino.
Perfect.
Idealnie.
Just know, it takes all 5 Rangers to activate the Dino Spike.
Do jej aktywacji potrzeba wszystkich pięciu rangerów.
There is indeed something wrong here.
Rzeczywiście coś jest nie tak.
That's in my head.
W mojej głowie.
I feel like I'm losing control of myself.
Czuję, jakbym tracił panowanie nad sobą.
But whatever he hit me with, it seemed to go away when I was on my skateboard.
Ale czymkolwiek mnie uderzył, minęło, gdy jechałem na desce.
What's wrong with me?
That feels better.
The spell will grow stronger until it controls you completely.
Zaklęcie będzie coraz silniejsze, aż zupełnie stracisz kontrolę.
Perhaps if you knew the origin of the pendant.
Może gdybyś znał pochodzenie naszyjnika.
Moana. Whoa, Chase!
Moana!
She'll know where it came from.
Moana będzie wiedziała.
You mean Lady of the Black Magic?
Ta kobieta od czarnej magii?
It's not black magic.
To nie czarna magia.
Trust me. Moana's on our side.
Moana jest po naszej stronie.
Stay here.
Zostań tu.
We'll figure out how to break the spell.
Wymyślimy, jak złamać zaklęcie.
Let's go see Moana.
Chodźmy do Moany.
Back soon.
Wkrótce wrócimy.
Chase, stop.
Chase, stój.
You're more of a danger than a help to them right now.
Teraz bardziej im zagrozisz niż pomożesz.
You must stay.
Musisz zostać.
If only I had stayed focused in the shop.
Gdyby tylko skupił się w tym sklepie.
Spellbinder never would have gotten that pendant.
Spellbinder nie ukradłby naszyjnika.
You can't change the past, but you can learn from it.
Nie zmienisz przeszłości, ale możesz się od niej uczyć.
This is the pendant that was stolen.
To ten naszyjnik ukradziono.
It was forged from an evil heart in the darkest corner of New Zealand.
Wykuto go w sercu zła najmroczniejszego zakątka Nowej Zelandii.
Destroy it, or soon Chase will forget he's your friend and turn against you.
Zniszczcie go! Albo Chase zapomni, że jesteście przyjaciółmi i zwróci się przeciw wam.
We have a weapon that might be strong enough,
Mamy broń, która może zadziałać.
but it won't work without Chase.
Ale nie zadziała bez Chase'a.
If he can focus, Chase can push the spell from his mind long enough to use your weapon.
Jeśli się skupi, może wypchnąć zaklęcie z umysłu na dość długo, by użyć waszej broni.
I doubt it.
Wątpię.
Chase has the attention span of a flea.
Chase ma koncentrację muchy.
Long ago, your friend Chase proved to me that he can focus very deeply, even in the most dire situations.
Dawno temu Chase udowodnił, że może skoncentrować się bardzo mocno, nawet w najtrudniejszych sytuacjach.
It happened one day, just as I was closing my shop.
To było pewnego dnia, gdy zamykałam sklep.
Oh, better lock up.
Lepiej zamknę. Tabita! Moja Tabita!
Come on!
Szybciej!
Whoops! Excuse me!
Przepraszam.
Go! Go!
No dalej.
Oh no!
O nie!
Oh, Tabitha. Oh, you're safe.
Tabita, jesteś bezpieczna.
I just risked my life for
Zaryzykowałem właśnie życiem dla
the most beautiful little kitty.
najsłodszego kiciusia.
Come into my shop.
Wejdź do mojego sklepu.
There's something I must give you for your bravery.
Muszę ci coś dać za twoją odwagę.
Oh, <laughs> you really don't have to do that.
Nie musi pani.
Such courage is rare
Taka odwaga to rzadkość.
and deserves something equally precious.
I zasługuje na coś równie niezwykłego.
What is that?
Co to? To dla ciebie.
Take it. It's yours. Go on.
Śmiało.
So that's how Chase got his Energem.
Więc tak Chase zdobył swój Energem.
It's so easy for him.
Łatwo miał.
I froze in glacier for thousands of years.
Ja zamarzłem w lodowcu na tysiące lat.
When he's on his skateboard, Chase can push everything else from his mind.
Gdy jedzie na desce, Chase może oddalić wszystko z umysłu.
That's right.
To prawda.
He said the spell went away when he was on his board.
Mówił, że zaklęcie ustąpiło, gdy jechał na desce.
Kendall said Spellbinder's returned.
Kendall mówi, że Spellbinder wrócił, a Chase zniknął.
And Chase? He's disappeared. Thanks, Moana, but we gotta go.
Dzięki, Moana, musimy lecieć.
Come on, let's hurry.
Szybko.
You told Sledge that the Black Ranger was under your control.
Powiedziałeś Sledge'owi, że kontrolujesz Czarnego Rangera.
He's going to join us soon.
Spokojnie, zaraz do nas dołączy.
Wrong on both accounts.
Podwójne pudło.
Chase, never join you.
Co? Chase nigdy do was nie dołączy. Za późno dla waszego kolegi, a teraz nadszedł czas dla was. Zniszczyć ich.
You'll all be under Spellbinder's control soon.
Wkrótce Spellbinder będzie was kontrolował.
Not a chance!
Nie ma mowy.
Hey, we're not done fighting yet.
I jeszcze nie skończyliśmy.
Oh, I know.
Wiem.
Face it, Rangers, you can't beat us.
Nie pokonacie nas, Rangerzy.
Don't even try.
Nawet nie próbujcie.
My spells are impossible to resist.
Moim zaklęciom nie da się oprzeć.
Nothing's impossible!
Nic nie jest niemożliwe. Zobaczymy.
You don't scare us.
Nie przestraszysz nas.
We've got to try the Dino Spike!
Musimy użyć włóczni Dino.
But need Chase.
Ale potrzebny Chase. Wasza kolej. O nie.
That's right, Rangers.
Tak, Rangerzy.
You're mine now.
Jesteście teraz moi, jak wasz kolega.
Just like your friend.
Chase?
Chase, już czas.
What is your command?
Jakie są twoje rozkazy? Zniszcz ją.
No, Chase!
Nie, Chase.
Fight it!
Walcz z tym.
Concentrate!
Skoncentruj się.
You defy my must.
Sprzeciwiłaś się mojemu władcy.
Must obey.
Muszę wykonać rozkaz.
Do it!
Zrób to.
Do it!
Zrób to.
Destroy her!
Zniszcz ją. Rozkazuję ci.
What the?
Co jest?
Come on, this.
Co powiesz na to? Nie!
Good on you, Shelby.
Dobra robota, Shelby.
That was quick thinking.
Szybko pomyślałaś.
Thanks.
Dobrze mieć cię z powrotem, dzięki.
Where'd he go?
Gdzie on jest?
Oh! Oh no!
O nie, złamali zaklęcie. Co robić?
I may not be able to control you, destroy you!
Może was nie kontroluję, ale was zniszczę.
Sorry, but your time is up.
Twój czas minął. Czas na transformację.
It's morphin' time! Dino Charger!
Zasilacz Dino gotowy.
Energize!
Aktywacja.
Unleash the power!
Uwolnij moc.
Let's do this!
Do dzieła.
Dino Steel!
Dino Stal.
Dinosaur!
Moc dinozaurów, gotowość do walki. Power Rangers Dino Charge. Nie podoba mi się to.
It's about to get wild!
Zaraz będzie się działo.
Yeah!
Tak.
Time to finish!
Czas cię wykończyć.
Raptor Claw!
Pazur Raptor.
Stego Shield!
Uderzenie tarczystego.
Riley, go!
Riley, teraz ty. Dobra, Raptor Slash.
I wish I'd stayed with
Trzeba było zostać z Poisandrą.
Up here.
Tutaj.
Where are you?
Gdzie jesteś? Tutaj. Wiertło Tracera.
Parachopper!
Parasiekacz. T-Rex Masher. Dawaj.
Parachopper Blast!
Parasiekacz Blast. To wszystko?
Yeah, he keeps blocking with that cape.
Blokuję tą peleryną.
Guys, let's use the Dino Spike.
Użyjmy włóczni Dino.
Kendall said we had to have all five of us together, right?
Według Kendall musimy działać całą piątką.
I'm ready if you are.
Jestem gotowy.
<laughs> That's what I like to hear.
To mi się podoba.
Dino Charger!
Zasilacz Dino gotowy.
Weapons combined!
Bronie, łączcie się. Zasilacz włóczni Dino, aktywacja.
Red Ranger!
Czerwony Ranger do dzieła.
Dino Spike!
Włócznia Dino, ostatnie uderzenie.
Final? Ha! Awesome!
Super. Ale ja jestem niepokonany.
Wrong again, Beak Face!
Znowu pudło.
We're the invincible ones!
To my jesteśmy niepokonani. Z drogi. Magna Beam. Ogień.
Not again!
Znowu to.
I handle this.
Poradzę sobie.
Wait, I've got a score to settle with this crow.
Czekajcie, mam z nim porachunki.
Dino Charger, ready!
Zasilacz Dino gotowy.
Summon Parazoid!
Wezwij Parazorda.
Zasilacz para, aktywacja.
You asked!
Sam tego chciałeś.
I almost had him.
Prawie go miałem.
Chase, we summoned our Zords too.
Wezwaliśmy też nasze zordy.
How about we combine your Parazord with the Dino Charge Megazord?
Może połączymy twojego Parazorda z Dino Charge Megazordem.
Come on, we'll have awesome new powers.
Będziemy mieć super nowe moce.
Yeah. Wait, I'm not sure about this.
Dobra, nie mam pewności.
You really think we're ready? You guys broke me out of that spell.
Jesteśmy gotowi? Wyciągnęliście mnie z tego zaklęcia.
Now it's time to return the favor.
Teraz czas się odwdzięczyć.
Yeah!
Dobra.
Dino Charge Megazord!
Dino Charge Megazord.
Raptor formation!
Formacja Pararaptor. Zordy, łączcie się. Dino Charge Megazord. Formacja Pararaptor. Gotowe.
This bird brain's in for a surprise.
Ten ptasi móżdżek się zdziwi.
Time to get charged up!
Czas na zasilanie. Strzały piór.
Yeah! He's fast! Yeah! Get him!
Szybki jest, bierz go.
Here's some more!
Jeszcze więcej.
Sitting duck!
Zaraz dostaniesz.
Take this!
A masz.
And this!
I jeszcze raz.
What's this?
Co to?
Bladed Raptor
Bladed Raptor Slash. Nie.
Now you're under our command.
Teraz my cię kontrolujemy.
Let's barbecue this chicken!
Usmażmy tę kurę.
Parazord! Fireball finish!
Parazord Fireball Finish. Chwila!
Monster extinct!
Po potworze. Mogłem dostać 20 tysięcy kosmicznych bilonów za Spellbindera, ale strata. Chwila. Stop. Może to nie całkowita strata.
Could he have survived?
Może przeżył? Wątpię, ale tu jest chyba jeszcze trochę magii. Może kiedyś się przyda. Zachowaj to.
Yes, Master Sledge.
Tak, panie Sledge.
I'm sorry about all the trouble I caused you.
Przepraszam za te wszystkie kłopoty.
Telling the future can be a messy business.
Przepowiadanie przyszłości może być problematyczne.
No worries.
Nie ma sprawy. Przynajmniej udowodniłem wszystkim, że umiem się skupić.
At least I proved to everybody that I can focus when I need to, eh?
Till we meet again.
Do zobaczenia.
Today, your day, focus, clean museum floor.
Dziś twój dzień. Skup się. Umyj podłogę.
I'll do it. The last time he had floor duty, he left halfway through.
Zrobię to. Ostatnim razem przy myciu wyszedł w połowie. Hej.
There was a rugby match.
Był mecz rugby.
Don't worry, guys.
Spokojnie, mam plan.
I've got a plan. No more distractions.
Koniec z rozkojarzeniem.
Looks like he definitely figured out one way to concentrate.
Chyba nauczył się koncentrować.
Wait a second.
Zaraz.
Koda, it's your day to clean the floor.
Koda, dziś ty miałeś myć podłogę.
Oh, maybe he need concentrate on schedule 2.
Może ja też musieć skoncentrować na rozkładzie. Opracowanie MDF Włoszczowa. Czyszczenie i edycja Solaris Plandeka. Czytał Mirosław Burtnik.